Witamina C, czyli kwas askorbinowy, to substancja niezbędna do prawidłowego funkcjonowania człowieka. Pełni ona liczne funkcje w organizmie, a jej niedobór może mieć poważne konsekwencje. Ludzie, w przeciwieństwie do większości zwierząt i roślin, nie potrafią wytworzyć jej samodzielnie. W tym filmie dowiesz się, jakie są objawy niedoboru witaminy C w organizmie. Żadnego z tych objawów lepiej nie lekceważyć i od razu sięgnąć po dawkę tej ważnej witaminy w postaci naturalnej bądź też suplementu. Zaczynajmy. Objaw numer jeden. Krwawienie dziąseł i utrata zębów. Czerwone, opuchnięte i krwawiące dziąsła to kolejna częsta oznaka niedoboru witaminy C. Bez odpowiedniej ilości witaminy C tkanka dziąseł ulega osłabieniu i stanom zapalnym, a naczynia krwionośne łatwiej krwawią. W zaawansowanych stadiach niedoboru witaminy C dziąsła mogą nawet wydawać się fioletowe i zgniłe. W końcu zęby mogą wypadać z powodu niezdrowych dziąseł i słabej zębiny, czyli zwapnionej wewnętrznej warstwy zębów. Objaw numer dwa. Niewyjaśniony przyrost masy ciała. Witamina C może pomóc w ochronie przed nadwagą, regulując uwalnianie tłuszczu z komórek tłuszczowych, a także redukując hormony stresu i zmniejszając stan zapalny. Badania wykazały spójny związek między niskim spożyciem witaminy C a nadmiarem tkanki tłuszczowej. Co ciekawe, niski poziom witaminy C we krwi został powiązany z większą ilością tłuszczu na brzuchu, nawet u osób o normalnej wadze. Chociaż sam nadmiar tkanki tłuszczowej nie wystarczy, aby wskazać niedobór witaminy C, warto przeprowadzić badanie po wykluczeniu innych czynników. Objaw numer trzy. Słaba odporność. Badania pokazują, że witamina C gromadzi się w różnych typach komórek odpornościowych, aby pomóc im zwalczać infekcje i niszczyć patogeny chorobotwórcze. Niedobór witaminy C wiąże się ze słabą odpornością i wyższym ryzykiem infekcji, w tym poważnymi chorobami, takimi jak chociażby zapalenie płuc. Wiele osób ze szkorbutem, czyli chorobą spowodowaną niedoborem witaminy C, w końcu umiera z powodu infekcji, z powodu źle funkcjonującego układu odpornościowego. Objaw numer cztery. Bolesne, opuchnięte stawy. Ponieważ stawy zawierają dużo tkanki łącznej bogatej w kolagen, mogą one również być dotknięte niedoborem witaminy C. Odnotowano wiele przypadków bólu stawów związanego z niedoborem witaminy C, często na tyle poważnego, że powoduje ono utykanie lub trudności w chodzeniu. Krwawienie w stawach może również wystąpić u osób z niedoborem witaminy C, powodując obrzęk i dodatkowy ból.
Jednak oba te objawy można leczyć suplementami witaminy C i zwykle ustępują w ciągu jednego tygodnia. Objaw numer pięć. Łatwe tworzenie się siniaków. Siniaki pojawiają się, gdy naczynia krwionośne pod skórą pękają, powodując wyciek krwi do okolicznych obszarów. Łatwe powstawanie siniaków jest powszechną oznaką niedoboru witaminy C, ponieważ słaba produkcja kolagenu powoduje osłabienie naczyń krwionośnych. Siniaki związane z niedoborem mogą obejmować duże obszary ciała lub pojawiać się jako małe, fioletowe kropki pod skórą. Łatwe powstawanie siniaków jest często jednym z pierwszych oczywistych objawów niedoboru i powinno się uzasadniać dalsze badania poziomu witaminy C. Czy znasz kogoś, kto cierpiał na niedobór witaminy C, bądź też sam miałeś takie objawy? Koniecznie daj znać w komentarzu. Inni oglądający z pewnością będą Ci za to wdzięczni. Zapraszam również do obejrzenia moich pozostałych filmów. Dziękuję i pozdrawiam.